Do dzisiejszego swojego programu Józef Sukniewicz zaprosił znaną postać w jeleniogórskim i nie tylko świecie muzycznym, panią Elżbietę Terlegę. Zapraszamy.
Witam Państwa serdecznie. Co prawda w tym tygodniu koncertu Filharmonii Jeleniogórskiej nie ma, a więc nie będzie zapowiedzi. Natomiast proponuję Państwu rozmowę z człowiekiem, który w muzyce jeleniogórskiej zawsze był i jest, pomimo młodego wieku, z panią Elżbietą Terlegą. Elu, ja Ciebie bardzo często teraz widzę w Filharmonii Jeleniogórskiej. Czy tutaj pracujesz?
Tak, od nowego sezonu jestem kierownikiem biura imprez. Ta propozycja padła dosyć dawno, ale ponieważ miałam inne zobowiązania związane z pracą dziennikarską, wobec czego nie chciałam podejmować na stałe pracy, ponieważ nie wiedziałam, jak się będę mogła z niej wywiązać. No ale ponieważ ostatnio niespecjalnie dobrze dzieje się z różnymi pismami, tak więc zostałam wolnym ptakiem i Filharmonia mnie ustrzeliła.
No, na czym polega Twoja praca, proszę powiedzieć?
Jest to dla mnie coś nowego zupełnie, dlatego że jest to praca typu troszkę impresaryjnego. Moją rolą jest przede wszystkim organizowanie koncertów pod względem merytorycznym, to znaczy programowym, i kontakt ze wszystkimi solistami i dyrygentami, ustalanie program, programu na zlecenie moich szefów, to znaczy dyrektora artystycznego i dyrektora naczelnego Filharmonii.
A jakie są te kontakty z tymi solistami? Myślę, że przyjemne, prawda, bo to są ludzie artyści. <laughs> Przeważnie tutaj przyjeżdżają do nas bardzo dobrzy artyści. Więc czy wynosisz z tego jakieś korzyści jako dziennikarz?
Naturalnie wiele tych kontaktów obecnych to są moje dawne kontakty i nawet mogę powiedzieć dawne przyjaźnie. Tym sympatycznie mi, że w momencie, kiedy no, troszkę urwała się ta praca dziennikarska stała, Te kontakty nadal trwają.
To może powiesz o tej swojej pracy dziennikarskiej. Pamiętamy cię, że pisałaś dość często do ruchu muzycznego. Był poradnik taki muzyczny dla i melomanów, jak również pedagogów muzyki, prawda? I czy te, te, te pisma w tej chwili jakoś nie ukazują się w kioskach? Zdaje się, że ruch muzyczny został wznowiony. Czy więc zamierzasz?
Tak, więc ja byłam przez długi czas związana z ruchem muzycznym, to znaczy od siedemdziesiątego ósmego roku na wiosnę tego roku ze względu na trudności finansowe ruch muzyczny zaprzestał działalności, ale już jest reaktywowany. Już redaktor naczelny kontaktował się ze mną i już mnie pędzi do pracy. Natomiast poradnik muzyczny, o którym wspomniałeś i w którym pracowałam od osiemdziesiątego piątego do osiemdziesiątego dziewiątego roku na stałe, niestety przestał istnieć. Szkoda, bo to było jedno z pierwszych pism muzycznych po wojnie zorganizowanych. Niestety, no tak jak powiedziałam, ze względów finansowych przestał istnieć, przestałam tam również pisać i żałuję, bo to było bardzo dobre pismo, zaczęło być bardzo dobrym pismem, przemianowany z poradnika muzycznego na przegląd muzyczny, tak jak powiedziałeś, najpierw był przede wszystkim przeznaczony dla pedagogów, dla melomanów, dla ruchu amatorskiego. W latach osiemdziesiątych stał się profesjonalnym obok ruchu muzycznego, drugim profesjonalnym pismem muzycznym Polski.
Ale poza tym pisałaś jeszcze dużo do prasy jeleniogórskiej, do innej prasy muzycznej, nie tylko muzycznej. Upowszechniałaś kulturę muzyczną w prasie, a teraz niestety nie, nie, nie czytamy o ciebie. Dlaczego? Możesz powiedzieć?
Ktoś kiedyś powiedział, że dosyć trudno być prorokiem we własnym kraju. No można by to transponować na moje miasto. Zawsze mi się jakoś lepiej pisało właśnie w Warszawie czy w Łodzi. Nie, ja myślę, że to nie są przerwane kontakty, po prostu brak czasu, dlatego że moja działalność jest wielotorowa, o czym zresztą marzyłam, studiując, żeby nie zasklepić się w jakiejś jednej tylko dziedzinie życia muzycznego, tylko robić różne rzeczy i takie też rzeczy robię, bo i właśnie dziennikarstwo, jak powiedziałeś, i moja działalność prezenterska, czyli występy, prowadzenie koncertów, nie tylko zresztą w Jeleniej Górze, praca pedagogiczna, no i ostatnio właśnie ta praca typu impresaryjnego, która jest dla mnie nowością. Ale ja myślę, że ja wrócę, bo przecież ja przez długi czas pisałam w Nowinach Jeleniogórskich różne artykuły, recenzje muzyczne, tak, sporadycznie w Gazecie Robotniczej, w Słowie Polskim.
Recenzja.
Byłam przez długi czas związana z Nadodrzem w Zielonej Górze, no i sporadycznie też w Odrze Wrocławskiej. Także jest tego troszkę. Ja myślę, że do prasy jeleniogórskiej powrócę, jak tylko mi czas pozwoli.
Państwu powiedzieć, że absolwenci nasi, którzy przeszli już tyle egzaminów, tyle różnych popisów i koncertów, dzisiaj denerwują się wyjątkowo, wobec czego bardzo Państwa proszę o stworzenie im także wyjątkowo ciepłej atmosfery z Państwa strony.
Drugą część dzisiejszego wieczoru rozpocznie występ Marzeny Wawrzonek, uczennicy Zbigniewa Goliana, która grać będzie menuet i badinerie suity h-moll Jana Sebastiana Bacha.
Na jednym z koncertów ostatnich symfonicznych zadałaś publiczności pytanie, czy woleliby programy drukowane, czy też mówione, prezentowane przez ciebie, czy przez innych prelegentów. Ja wtedy się żachnąłem, dlatego że wiadomo, że żywe słowo bardziej dociera do człowieka, tym bardziej, że ci, którzy przychodzą na koncerty, jest tutaj część młodzieży, ale też i część ludzi starszych, którzy wzrok mają różny. Sala nie jest za bardzo oświetlona, okularów wstyd wyciągać, <laughs> więc lepiej chyba jak ten prezenter wyjdzie i zapowie. Jak ty to odbierasz sama?
Utarło się, że takie prawdziwe, profesjonalne życie muzyczne polega na tym, że jest koncert, jest wydrukowany program, ludzie ten program kupują bądź dostają, przychodzą na salę, czytają i rozpoczyna się koncert. Ja myślę, że to należy troszkę w innych kategoriach odbierać. Ludzie przeważnie przychodzą na koncert bardzo zmęczeni, prawda? Po kłopotach codziennego dnia i właściwie czekają na coś gotowego, żeby im podać. Nie chce im się nawet już nie tylko ze względów trudnościowych czytać tych programów. Słowo żywe jest jednak żywym słowem i ono wprowadza jakiś nastrój, jeżeli oczywiście jest dobrym słowem. I ten nastrój potem rzutuje na odbiór koncertu, tak mnie się wydaje. Także nie ma się co wstydzić koncertów prowadzonych, bo tak jak powiadam, to jest wprowadzanie nastroju i potem odbiór muzyki jest zupełnie inny, ale naturalnie.
My jesteśmy dla publiczności. Ja to zawsze nazywałam troszkę nieładnie, że my jesteśmy usługami dla ludności. Może to nie jest najlepsze określenie, ale ono jest trafne. I my po prostu musimy reagować na potrzeby publiczności, na ich gusty, na ich gusta, na ich zapotrzebowanie. I stąd to moje pytanie z estrady, czy wolą programy drukowane, czy wolą słowo mówione. Okazało się, okazało się, że oklaski, które potem w drugiej części mnie przywitały, były akceptacją jednak prezentera na estradzie.
Ty bardzo... No właśnie. Musisz jeszcze przyznać, że tutaj jest jeden bardzo ważny element, to jest kształcenie ludzi i muzyki. Właśnie mówienie o muzyce to jest kształcenie, to jest zdobywanie dodatkowych wiadomości. Więcej wiadomości to tak jakby więcej widzieć muzykę, prawda? Więcej słyszeć, więcej zauważać.
Tak.
W związku z tym jednak im więcej tych wiadomości, a w programie tych wiadomości jednak jest niewiele. Ja jako odbiorca twoich prelekcji i słuchacz koncertów symfonicznych chciałem zapewnić, że naprawdę one są bardzo pozytywne i nie chcielibyśmy, żeby były zmienione. Ale jeszcze o tobie. Jeszcze ciężki kawałek chleba, który masz, to jest również praca pedagogiczna w Szkole Muzycznej pierwszego i drugiego stopnia. Wykładasz co?
Uczę w średniej szkole historii muzyki, form muzycznych, literatury muzycznej, troszeczkę fortepianu, ale to jest marginalne. No jest to ciężki kawałek chleba, dlatego że ta, efekty tej pracy są czasem zaskakujące, niespodziewane, często nie takie, jakie, jakich by się oczekiwało. Bo jeżeli ja prowadzę koncert albo jeśli piszę artykuł, to ja wiem, jaki będzie efekt końcowy, prawda? Ja się bardzo staram, na ile pozwalają moje możliwości, moje, moje zdolności. Natomiast przekazując wiadomości, próbując uczyć, ja to robię też możliwie najlepiej, jak potrafię, ale jest druga strona, która musi te wiadomości chcieć wchłonąć, prawda? Nie zawsze tak jest, chociaż po latach, i to zdarzyło mi się już parokrotnie, że przychodzili moi, do mnie moi byli uczniowie, którzy są bądź studentami, bądź już pokończyli akademię muzyczne. I docenili to, że ja byłam wymagająca, że materiał, który starałam się przekazać, był poszerzony. Nie trzymałam się ściśle nigdy programu, nie, nie jestem z natury belfrem, chociaż mam tradycje belferskie w rodzinie. Raczej starałam się podchodzić właśnie tak wielokierunkowo. I jako dziennikarz, i jako prezenter, żeby te zajęcia nie były właśnie takie typowo szkolne. Uczniowie to potem doceniali, ale jak dorośli.
Wiesz, jako przedstawicielce Filharmonii Jeleniogórskiej to chciałbym ci pogratulować tego waszego pomysłu Estrady Młodych. Koncerty młodych, proszę Państwa, od pewnego czasu koncerty młodych pomiędzy poszczególnymi częściami koncertu się odbywają w Filharmonii, są bardzo dobrze oklaskiwane, przyjmowane przez publiczność. Dużo młodzieży z tej okazji przychodzi i chciałem wam pogratulować. Jest to dobry pomysł zbliżenia szkoły muzycznej, placówki upowszechniania muzyki z instytucją profesjonalną.
Myślę, że to bardzo piękny pomysł. To jest konkretnie pomysł dyrektora Tadeusza Wicherka.
Ja zajmuję się już bezpośrednio realizacją, ale ponieważ ten pomysł mi się także bardzo podoba, wobec czego czynnie współpracuję między Filharmonią a szkołą, tym bardziej, że i w jednej, i w drugiej firmie pracuję. W związku z tym ten kontakt jest bardzo bliski i myślę, że dobrze by było, gdyby on był kontynuowany. To nawet jest znakomita ciekawostka dla publiczności, prawda? Porównywać, od czego się zaczyna, jak się jest malutkim człowieczkiem, stawia się pierwsze kroki w tej trudnej przecież niezwykle dziedzinie, jaką jest muzyka i do jakich efektów można dojść. Stąd właśnie taka, takie założenie, że skoro gra wybitny jakiś skrzypek, prezentujemy malutkiego skrzypka. Jeśli pianista, to również młody pianista, bądź jakiś przedstawiciel innego instrumentu, ale klawiszowego.
Wiesz, ci, którzy występowali, to naprawdę byli dobrzy. Mimo że dwanaście lat, dziesięć lat, ale, ale uważam, że to są jakieś talenty muzyczne te dzieci. Ale ja się zastanawiam, czy wam starczy tych talentów, żeby ich pokazywać, bo żeby coś pokazać, to musi być na odpowiednim poziomie, prawda?
Naturalnie, no, będziemy się starać, będziemy się przyglądać wszystkim maluchom. Mam nadzieję, że wystarczy nam na ten sezon talentów, małych talentów.
Na zakończenie proszę powiedzieć jeszcze, co w Filharmonii Jeleniogórskiej.
W Filharmonii Jeleniogórskiej myślę, że dosyć ciekawo. Ciekawie. <laughs> Słyszałam zarzut, że jest za dużo muzyki romantycznej, ale tak było istotnie w pierwszej połowie tego sezonu artystycznego. W nowym roku kalendarzowym będzie więcej już klasyki. To oczywiście sprawa nie bezpośrednio moja, tylko kierownictwa artystycznego, jak jest ułożony program. Natomiast ja wiem, jak działają te mechanizmy, dlatego że jeśli nam na przykład zależy na sprowadzeniu dobrego dyrygenta i czy dobrego solisty, a przecież zależy nam wszystkim i myślę, że publiczności również, często bywa tak, że sam solista, sam dyrygent proponuje jakiś program i nam trudno wtedy jest odmawiać. A skoro jest zaproponowana jakaś pozycja programu, jedna, pozostałe nie mogą być od sasa do lasa, tylko muszą być ładnie skomponowane i logicznie skomponowane z całością w całości jak, jako program. Stąd czasem jest przewaga muzyki romantycznej. Coraz więcej jest muzyki współczesnej, ale też nie możemy bazować stale na tym samym repertuarze. Orkiestra także nie może grać ciągle tych samych pozycji, tylko musi poszerzać swój repertuar, grać coraz inne utwory, bo to jest także kształcenie orkiestry, chociaż jest to orkiestra profesjonalna i gra coraz lepiej, a myślę, że Państwo odbieracie to, że ta orkiestra rzeczywiście gra coraz lepiej i że przyjeżdżają tu znane nazwiska i zarówno z kręgu dyrygentów, jak i solistów.
No dobrze, jeszcze tylko króciutko, naprawdę króciutko, bo już długo rozmawiamy, o najbliższym koncercie Filharmonii Jeleniogórskiej.
Najbliższy koncert w Filharmonii Jeleniogórskiej odbędzie się szóstego listopada, jak zwykle w piątek o godzinie osiemnastej trzydzieści. Znowu wielkie nazwisko Krystyna Szostek-Radkowa, która śpiewać będzie znakomite dzieło Gustawa Mahlera, Kindertotenlieder, Treny dziecięce. A w drugiej części zmiana nastroju Franciszek Schubert, czyli w pełnym rozkwicie romantyzm, siódma symfonia C-dur wielka. Myślę, że bardzo piękny koncert.
Proszę Państwa, waszym gościem dzisiaj była pani Elżbieta Terlega, dziennikarz, publicysta i pracownik Filharmonii Jeleniogórskiej. Dziękuję bardzo za uwagę.